Cześć kochani, tu Agnieszka i zapraszam Was dzisiaj na podsumowanie ulubieńców mojej szafy lipcowych. I powiem Wam, że w dzisiejszym filmie nie ma dużo rzeczy, ale generalnie to jest tak, że ja w dalszym ciągu lubię, noszę często, eksploatuję te rzeczy, które widziałyście w poprzednich filmach, z poprzednich miesięcy. Także jeżeli jesteście ciekawi trochę większej ilości rzeczy niż tych, o których dzisiaj opowiem, no to oczywiście możecie zajrzeć też na tamte filmy, playlistę będziecie mieć w opisie. Generalnie w tej serii chodzi o to, żebym powiedziała Wam o tych rzeczach, które najlepiej mi się sprawdziły, które najchętniej nosiłam, które są najfajniejsze od strony praktycznej, najlepiej się w nich czułam w ostatnim czasie, z tych, które, że tak powiem, nabyłam w ostatnim czasie. Jeżeli jesteście ciekawe, co się uplasowało na takich pierwszych miejscach mojej listy top, no to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, to oczywiście zostawiajcie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i zapraszam Was również na mój Instagram, jeżeli jeszcze mnie tam nie śledzicie. Słuchajcie, zaczynamy. Ten film nie będzie długi, ale będzie takich parę, tak jak powiedziałam, moich ukochanych, ukochanych, więc pewnie będę się podniecać. I zaczniemy od dodatku. Dodatek, który zdeklasował zdecydowanie wszystkie moje torebki, a jak wiecie, ja mam różne torebki, różne markowe, z wyższej półki, jakieś premium i tak dalej. A wygrała torebka z sieciówki i najchętniej po prostu ją noszę. To jest ta torebka z Zary, którą widziałyście, mierzymy Zara i powiem Wam, że ja ją po prostu totalnie, totalnie kocham i nawet się zastanawiam, czy sobie nie kupić takiej, tylko że w jaśniejszym denimie, bo to jest torebka w ogóle taka poduszkowa, denimowa, przepikowana na niedługim łańcuszku. Ona jest taka, ja wiem, na biodrze mi się, że tak powiem, opiera. Tak, ta torebka i tak jak powiedziałam, to jest torebka z Zary. Ona kosztuje 139 zł, niestety nie ma na nią żadnej wyprzedaży, ale jest właśnie taka mięciutka. Jak ją Wam pokazywałam w filmie Mierzymy, gdzie właśnie pierwszy raz mogłyście ją zobaczyć, to parę osób mi napisało, że ona jest idealna na podróż, idealna na wykłady i tak dalej. Dlaczego? Bo jest właśnie poduszkowa, mięciutka, taka pufkowana i można sobie na niej <laughs> drzemać. Nie pomyślałam o tym w ten sposób, jak ją kupowałam, ale rzeczywiście jest w tym coś, że wiecie, jak nie macie poduszki, jedziecie w dłuższą podróż, to ona jest bardzo przyjemna i miła. I ja mam też tak, że im bliżej jesieni, właśnie tak od końca lipca, początku sierpnia, zaczynam nosić coraz ciemniejsze kolory, mimo że wciąż jest lato, mam coś takiego i coraz ciemniejsze dodatki. Białe buty zastępuję czarnymi butami, właśnie jasne torebki ciemnymi, no i ta torebka zdecydowanie wpisuje się też w tą tendencję. Tutaj mamy, tak jak Wam powiedziałam, łańcuszek, tutaj mamy też denimowy pasek, no i cała jest z denimu. Fajne jest też to, że no, można ją po prostu wyprać, jak się pobrudzi.
Czego raczej nie polecam robić z ekoskórą na przykład. Także to jest mój zdecydowany torebkowy ulubieniec, zdecydowany po prostu. Ja ją noszę do czerni, do kaki, do bieli, do bardzo różnych, różnych, różnych po prostu rzeczy. No i jest moim zdaniem rewelacyjna. Nie wiem, czy jest warta swojej ceny. Ciężko mi to w tym momencie ocenić. Wydaje mi się, że fajnie by było, jakby kosztowała mniej niż stówę, bo 139 zł za torebkę z sieciówki, no to moim zdaniem to jest taka cena duża, ale stwierdziłam, że kupię, zanim się wyprzedadzą. Widzę, że się nie wyprzedają, ale po prostu bardzo, bardzo mi się podobała i rzeczywiście rewelacyjnie mi się nosi. Jest mięciutka, ona nie jest taka, wiecie, jak te sztywne torebki, że czujecie ją cały czas na ciele, że gdzieś Was tam szturcha, przeszkadza i tak dalej. Nie, to jest totalnie po prostu komfortowa torebka w noszeniu. Ona jest też duża i pojemna i to jest jedna z moich ostatnio takich większych torebek. Właściwie to rzeczy w niej mam, widzę, o, proszę, co jest w torebce Agnieszki? Jakieś chusteczki, maska, portfel <laughs> i tak dalej. No bo właśnie wczoraj z nią śmigałam. Także totalnie, totalnie ją uwielbiam i jeżeli cena Was nie przeraża, to jest rzeczywiście zdecydowanie shoelove approved i polecam. Druga rzecz nie będzie dodatkiem, ale ja traktuję tą rzecz jako <laughs> dodatek troszeczkę. To są te słynne, poszukiwane przez długi czas i wreszcie dopadnięte shorty z H&M. I już Wam mówiłam, bo te widziałyście z kolei, właściwie tych nie widziałyście w Mierzymy, ale widziałyście takie shorciki w Mierzymy z H&M i wtedy miałam rozmiar 36, nie udało mi się dopaść większego, nie było, a później pojechałam do tego samego sklepu i nagle była cała rozmiarówka, więc na szczęście od tamtych jeszcze nie oderwałam wtedy metki, mogłam je oddać i wzięłam sobie rozmiar 38. I to są szorciki wiskozowe, takie cieniutkie, fruwające, oddychające i one są idealnymi szorcikami pod spód. Czyli to, co ja lubię, pod sukienki różnego typu, które mogą prześwitywać, pod takie dosyć krótkie sukienki też. No to jest coś, co ja muszę po prostu mieć, bo wtedy czuję się bardziej komfortowo. A tak naprawdę to, wiecie, to nie jest jakaś zniewalająco ogrzewająca dodatkowa warstwa, bo często na przykład w sukienkach letnich macie też podszewki, na przykład wiskozowe czy poliestrowe i to tak naprawdę pełni taką rolę. Jeżeli założymy pod sukienkę bez podszewki, pod jakąś cienką, prześwitującą właśnie takie spodenki, to jest tak, jakbyście miały podszewkę w sukience. Bo widziałam komentarze gdzieś pod którymiś filmami, że Jezus, jak można nosić w ogóle spodenki pod sukienkę? No nie wiem, ja wolę świecić spodenkami, jak mi coś podfrunie, a miałam takie sytuacje niż tyłkiem i majtkami. Jakoś bardziej się czuję komfortowo po prostu w ten sposób. Poza tym przy noszeniu jakichś krótkich sukienek czy spódnic, no czuję się zdecydowanie pewniej, jak mam takie szorciki, bo i sobie nie muszę pilnować, jak siądę i tak dalej, i tak dalej. Totalnie się nie przejmuję, od razu zyskuję taki luz blues. Także słuchajcie, to są spodenki z przeceny z H&M-a. Nie wiem, czy są na stronie.
Stacjonarnie myślę, że jeszcze w wielu sklepach są, bo z tego co widziałam, to jeszcze byłam później w H&M i nie schodziły jak świeże bułeczki. Może dlatego, że to jest też taki kolor i przez to, że one są dosyć cienkie, one mogą same w sobie być lekko prześwitujące, wiecie, tak na co dzień do majtasów, ale jako coś pod spód, tak jak powiedziałam, to jest ubranie, ale tak naprawdę dodatek. No, dla mnie są rewelacyjne. Po prostu są sztosowe i strasznie się cieszę. One kosztowały jakieś 20 chyba 4 zł, o ile dobrze pamiętam, więc za bardzo małe pieniążki mam coś, co do wielu rzeczy mi pasuje i do wielu rzeczy mi się sprawdzi. No już pomijając, że jeżeli chciałoby się w nich chodzić tak o normalnie, no to też jest to nudziak, jest to taki cielisty kolor, który po prostu też z wieloma rzeczami będzie się świetnie w stylizacji komponował. A teraz buty, czas na buty. I te buty widziałyście w niedawnym moim filmie o najlepszych, najwygodniejszych butach na lato. I z pięciu, znaczy inaczej, ze wszystkich, które mam, wybrałam 5 najlepszych i najwygodniejszych par na lato. I te zdecydowanie dołączyły do tej listy w tym roku. Robiłam taki film też w tamtym roku, ale one wypchnęły to, co było wcześniej. Słuchajcie, no oczywiście to są buty Melissa, to są baleriny Melissa i Campana, chyba nazywają się Zigzag, ale nie jestem do końca przekonana. I to są buty, które teraz możecie kupić na promocjach, bo one kosztują normalnie około 300 zł, to jest drogo, ale to są buty, które po prostu są bajkowe i super wygodne. To są buty oczywiście z Melflexu, a właściwie czekajcie, bo jedna z Was mi napisała pod tym filmem, jak dodałam je właśnie do listy najlepszych butów na lato, że ją drapią. Tylko słuchajcie, moje mnie nie drapią, więc nie wiem, z czego to wynika, ale często jest tak, zauważyłam, że jak mówię o Melisach, to ktoś mówi, takie buty dla mnie strasznie niewygodne, a potem jak drążę w komentarzach, to się okazuje, że kupił sobie jakieś podróby albo coś. Ja mówię o butach Melissa w tym momencie, nie mówię o żadnych balerinkach gumowych, o żadnych balerinkach plastikowych niewiadomego pochodzenia. Mówię konkretnie o tym modelu Melissa, nie o żadnych innych. Tak, także ja mam akurat w czerni takiej brokatowej i to są właśnie melflexowe buty, ale one są z takiej jakby siateczki całe ażurowe i są niesamowicie miękkie i wygodne. Patrzcie, je w ogóle można przechowywać i przewozić sobie w ten sposób, też nosić i tak dalej. Takie zwinięte, albo można w ogóle wyciągnąć wkładkę i mieć coś takiego i z tymi butami totalnie, totalnie po prostu się nic nie dzieje. Jaką mają przewagę na przykład nad skórzanymi butami? No taką, że na przykład się nie zagną, bo skórzane buty, sandały, jakieś baleriny będą Wam się zaginać, a tutaj ten Melflex pracuje, pracuje, no i tyle, i nic się totalnie nie dzieje. Są ażurowe, więc są oddychające mimo tego tworzywa, z którego są wykonane. Są butami, tak jak już wielokrotnie mówiłam o różnych melisach, także i te są butami na deszcz, są letnimi kaloszami, są butami do wody, są butami do śmigania, nie wiem, Cokolwiek Wam się z nimi nie stanie, jakby się nie zmoczyły, wystarczy włożyć je pod wodę, przelać wodą, mydłem, nie wiem, ręką, nawet mydłem wyczyścić, więc to są buty niesamowicie praktyczne i to są buty niesamowicie wygodne. To są buty, których ja nie czuję na stopach. Ja je mam w rozmiarze 38, zdaje się, tak. Także oprócz tych par, które lubię, które regularnie noszę, no to te zdecydowanie dodałam właśnie do listy, zwłaszcza w ostatnim miesiącu, bardzo dużo w nich chodziłam. Wiecie, to jest tak, że ileś mam tam butów rozstawionych i potrzebuję jakichś ciemnych, no to sięgam po te. Dlatego dzisiejszy film, że tak powiem, obuwniczo jest melisowy. I jeszcze jedna rzecz, którą bardzo, bardzo, bardzo pokochałam w tym miesiącu i jest jednym z moich takich pierwszych wyborów, jak muszę się na szybko ubrać i jest ciepło, to jest sukienka z H&M. Widziałyście taką sukienkę, tylko w większym rozmiarze, właśnie w Mierzymy z H&M i wtedy stwierdziłyśmy wszystkie, i ja, i wy, że ona jest jednak za duża i wygląda bardzo bombowo. Generalnie no fason jest szeroki, przeskalowany i tak dalej, ale wymieniłam ją na rozmiar mniejszą, wymieniłam ją na S-kę i nie wiem, czy to jest seria jakaś Conscious, czy coś w tym stylu, nie wiem, metka jest biała. I to jest sukienka, która właśnie jest taka w kolorze kaki, ma kwadratowy dekolt, bufowane rękawy i jest dosyć krótka, ale taka bardziej przed kolano, nie za krótka, więc nic pod nią nie muszę zakładać. Jest totalnie luźna, jest niesamowicie komfortowa. Ona jest lekko prążkowana. I ja kupiłam kaki, ale widziałam jeszcze wtedy, jak kupowałam pierwszym razem, że były takie w czerni. Z tego co pamiętam, to tutaj był też właśnie dobry bardzo skład. 68% to jest bawełna, 30 poliester. No to <laughs> może nie jest aż tak dobry, jak mi się wydawało, ale generalnie jest niesamowicie komfortowa, nie jest mi w niej gorąco, w ogóle jest przewiewna, przyjemna i bardzo dobra. Jeżeli chodzi o tą zawartość poliestru tutaj w tej sukience, to nie jest to głupia rzecz, wiecie, bo poliester sprawia, że po prostu ta tkanina trzyma formę też, ta bawełniana rzecz i nie będzie się tak mechacić, także rewelacyjna sukienka, ja się w niej po prostu czuję fantastycznie. No właśnie, zestawienie z tą torebką, którą widziałyście. Właściwie to pokazałam Wam dzisiaj taką moją ulubioną stylizację <laughs> ostatniego czasu. Ta sukienka, te baleriny, które widziałyście przed chwilą, torebka i czuję się rewelacyjnie. Także słuchajcie, to jest też totalnie shoelove approved, polecam Wam. Ona jest z takiego grubszego jakby materiału, ale ona nie jest w ogóle gorąca, w ogóle. Jest bardzo, bardzo komfortowa, także to jest mój w sumie ostatni ulubieniec, bo ja Wam powiedziałam, że ten dzisiejszy film będzie rzeczywiście krótki i jest krótki. Nie chciałam tutaj na siłę ładować jakichś rzeczy, które są ok, ale tak, żeby, wiecie, było dłużej czy coś. Nie, po prostu te, które zdecydowanie takim rewelacyjnie mi się sprawdziły w tym miesiącu i je bardzo, bardzo lowciam. I to by było na tyle. Ciekawa jestem, co Wy fajnego dopadłyście ostatnio i co mogłybyście mi polecić, na przykład, żebym sobie sprawdziła, albo innym użytkowniczkom, może jakieś właśnie komfortowe sukienki znalazłyście, może jakieś komfortowe spodenki, buty i tak dalej, coś, na co warto zwrócić uwagę na wyprzedażach. Dawajcie znać w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiacie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!